Siemanko!
Siemanko!
Cześć, tu Państwo Wojewoda. Witamy na naszym nowym filmie. Dziś porozmawiamy trochę na temat zespołów ślubnych i DJ-a.
Zastanawialiśmy się sami między sobą i mieliśmy też zagwozdkę, czy wybrać DJ-a, czy zespół. I postanowiliśmy przygotować wady i zalety i zespołu i DJ-a. Ja zajęłam się wadami i zaletami zespołu, a Karol zajął się wadami i zaletami DJ-a. Zobaczymy, co z tego wyszło, bo tutaj nawzajem sobie nie wymienialiśmy się po prostu tymi informacjami. No więc zobaczymy. Ja ogólnie jestem bardziej za zespołem.
Ja też, ale przegrałem w papier, kamień, nożyce.
Tak było, Karol przegrał, więc dlatego ja przygotowywałam o zespole, Karol o DJ-u. Zobaczymy, komu lepiej poszło. Może zacznijmy od wad i zespołu i DJ-a i przejdziemy później do zalet.
Jest zgoda.
No to możesz pierwszy. No tutaj mamy wypisane, więc jak coś będziemy sobie jeszcze patrzeć przy okazji.
Pierwszą taką chyba podstawową wadą, która przyszła mi do głowy na temat DJ-a, to jest to, że DJ nie zagra na wyjście od panny młodej. Często jest tak, że jak pan młody przyjeżdża po pannę młodą, no to już wtedy tam jakaś muzyka w tle leci. No niestety przy wyborze DJ-a no nie będziemy czegoś takiego mieli, takiej oprawy przy domu panny młodej. I to jest chyba taka pierwsza podstawowa wada. Występ DJ-a na weselu często wiąże się z dodatkowymi jakimiś atrakcjami, typu jakieś tam dodatkowe światła, jakieś dymiarki. Byliśmy na weselu, gdzie były takie pistolety z dymem, jakieś tam różne inne ciekawe urozmaicenia tych występów. I może się zdarzyć tak, że występ DJ-a przyćmi trochę parę młodą. Że para młoda będzie tylko takim jakby skromnym dodatkiem do tego, co oferuje DJ i do tego całego jego show. No a jak wiadomo, wesele to jest impreza państwa młodych, więc oni chyba powinni być najważniejsi na tej imprezie. Wybierając DJ-a na wesele, musimy się liczyć z tym, że nie każdy DJ jest wodzirejem. No i wtedy czekają nas dodatkowe koszty, bo musimy po prostu wynająć też wodzireja, który poprowadzi jakieś zabawy weselne bądź też oczepiny. DJ, prowadząc swój występ, często ma słuchawki na uszach. No i wydaje mi się, że to troszeczkę go tak izoluje od gości. No i przez co nie może jakiejś takiej relacji troszkę nawiązać z gośćmi i czuje się taką, nie chciałbym powiedzieć, że negatywną energię, ale taką, Taki troszeczkę klimat odizolowania, że on tu po prostu przyszedł wystąpić, zagrać swoje i wyjść. No natomiast chcielibyśmy coś troszeczkę więcej, bo wydaje nam się, że DJ nie jest w stanie nawiązać takiej relacji jak zespół, tak? Zespół po prostu może zareagować na daną sytuację i wybrać do tego jakąś taką, nie wiem, jakąś śmieszną przyśpiewkę czy coś w tym stylu.
No i teraz czas na wady zespołu. Tym już zajmowałam się ja, więc mam tego trochę mniej. Pierwszą wadą jest to, że zespół raczej nie zagra nam do pierwszego tańca. To jest coś, na co my też zwracaliśmy uwagę i to jest dla mnie ważne, że jednak nie jesteśmy w stanie dopasować się do końca albo zespół do naszego tańca, no bo nie wiedzą, jak my tańczymy, w jakim rytmie i wiadomo, że każdy zespół trochę tam coś zmienia w tej muzyce. I to uznałam, że jest to duża wada. A ty co sądzisz?
No też mi się wydaje, no bo jak będziemy ćwiczyć do konkretnej piosenki, do konkretnego utworu w konkretnym rytmie, no to jednak przyzwyczaimy się do tego i no ja mam drewniane nogi, także muszę sobie liczyć.
I zawsze coś może się nie udać, nie wiem, jak ktoś będzie grał na gitarze, może mu zejść ręka i coś wyjść nie tak i wtedy to jest też dla nas bardzo stresujący moment jako dla pary młodej, więc uznałam, że to jest właśnie jedną z większych wad, więc tutaj lepiej wtedy zdecydować się po prostu na nagranie z płyty, na przykład czy z pendrive'a.
I dokładnie. No to się zgodzę.
Z płyty. Kto jeszcze nagrywa na płyty?
Dobrze, że nie z kasety wideo.
<laughs> Kolejną wadą, jeśli chodzi o zespół, są na pewno dużo większe koszty. Choć ostatnio widziałam na jakichś grupach na Facebooku ślubnych, że ludzie płacą za DJ-a 3 razy tyle, co my za zespół. Więc myślę, że da się znaleźć drogiego DJ-a albo tani zespół, tylko tak patrząc realnie, to jednak zespół w większości przypadkach wychodzi więcej. Po pierwsze, mamy więcej osób w obsadzie, bo zazwyczaj tam są 3-4 osoby, może i więcej. Więc też każdą osobę trzeba uznać jako gościa i każdej osobie opłacić ten pobyt na naszym ślubie, to znaczy, wiecie, talerzyk. I na pewno jeśli są z daleka, no to trzeba opłacić też hotel, więc to też dochodzą dodatkowe koszty. Już nie dla jednej osoby, tak jak w przypadku DJ-a, tylko dla kilku osób, więc to uznaliśmy za wadę. I tu kolejny, myślę, że taki mocna wada, to jest spadek energii pod koniec wesela.
No to prawda.
Jeśli zespół będzie całą noc, tutaj nie wiem, od 15 będą jakby już dla nas dostępni, no bo 15 jest ślub, no to do tej trzeciej w nocy chyba mamy umowę spisaną, no to do trzeciej w nocy mogą być już nieco zmęczeni, więc też automatycznie u nich jest więcej przerw, spada energia, co też jest odczuwalne na sali.
Mhm.
I tak jak w przypadku DJ-a, no to ten spadek energii raczej nie ma miejsca, no bo wszystko puszcza już gotowe, nie? Więc to jest na pewno też to, co należy wziąć pod uwagę. W szczególności jeśli też zespół nie pije alkoholu, no to też nie ma jakiegoś takiego pobudzenia, nie? Więc muszą mieć dużo kawy i trzeba o nich dbać jedzeniem, żeby mieli tą energię. Chociaż nasz zespół,
No nasz daje czadu, także.
jak byliśmy na innym weselu, no to dawał bardzo dobrze radę. Ostatnią już czwartą wadą zespołu jest repertuar w miarę ograniczony. I tutaj jeśli my im wcześniej nie powiemy, że chcielibyśmy mieć jakieś piosenki, których oni na przykład jeszcze nigdy nie grali, no to też nie będzie później w stanie tego na weselu zamówić. A w przypadku DJ-a, no to mogą sobie ludzie podejść, coś zamówić, jakąś piosenkę, że na przykład dla tego i tego będzie Rudy, nie? Albo dla pana młodego prosimy Rudy się żeni, czy cokolwiek. <laughs> Ale jakieś takie piosenki, więc można je zamówić, a tak tutaj trzeba przewidzieć wszystko już z góry, więc tak samo jeśli świadkowie chcieliby zaprosić, znaczy zamówić jakieś piosenki, to muszą najpierw poinformować o tym zespół, więc to też warto wziąć pod uwagę, żeby nie było takich wpadek, że jednak będziecie chcieli bardzo jakąś piosenkę, a totalnie zapomnieliście o tym porozmawiać. Tutaj warto to przemyśleć.
Na przykład
Na czym Wam bardziej zależy? Czy na tym, żebyście mieli nieograniczony wybór repertuaru, czy jednak jakiś ograniczony, ale jednak ta muzyka na żywo, która też robi swój klimat i o tym zaraz powiemy. Teraz porozmawiamy trochę o zaletach, bo przecież nie same wady mają zespół i DJ.
występ DJ-a na weselu nie ma tylko samych wad, są też pewne zalety. Pierwszą taką podstawową zaletą jest właśnie duży repertuar utworów, jakie DJ może zagrać. Jest też możliwość wybierania sobie, zamawiania utworów dla konkretnych osób. No, na pewno na weselu zdarzy się trafi się jakiś wujek, który po paru głębszych uzna, że najlepszym prezentem dla jego żony z okazji ślubu, tam nie wiem, chrześnicy czy tam bratanicy, będzie piosenka Żono moja, serce moje.
Żono moja!
I oczywiście podejdzie do DJ-a i będzie chciał zamówić tę piosenkę. Także w tym przypadku jest to całkiem możliwe. Także będzie można korzystać z tego, że DJ ma taki dość duży repertuar i robić sobie takie właśnie niespodzianki weselne, muzyczne. Kolejną zaletą jest to, że DJ potrzebuje mało miejsca, więc jeśli macie małą salę, no to jest to całkiem fajne rozwiązanie. Wydzielicie mu po prostu kawałek sali i on się rozłoży z całym swoim sprzętem.
Kolejną zaletą jest to, że DJ... Co?
No nic, ja Cię słucham.
Kolejną zaletą jest to, że DJ-e nie mają jakichś specjalnych wymagań co do sali, żeby była jakaś tam określona akustyka albo jakieś tam inne wymagania. Rozstawiają sprzęt po prostu, aby był prąd, aby wytrzymało natężenie. No i można grać. Może być tak, że wasza wybrana muzyka na przyjęcie no niekoniecznie może grać z gustami gości, więc DJ może szybciutko zmienić repertuar, no i na przykład o 180 stopni zagrać coś innego. No i może to być strzał w dziesiątkę i to akurat może ruszyć gości do zabawy. No i teraz to, o czym pary myślą przeważnie szukając zespołu albo DJ-a, czyli koszty. Koszt DJ-a jest w niektórych przypadkach zdecydowanie mniejszy niż zespołu. No już chyba, że ktoś sobie jakiegoś takiego sławnego DJ-a wybierze na wesele, no to wtedy już muszą się liczyć z dużymi kosztami. No ale tak jakby opłacamy jedną osobę, która nam gra, no zespół bierze troszeczkę więcej. I dodatkową zaletą jest to, że płacimy jakby za jednego dodatkowego gościa. Nie wiem, jak tam u Was na salach, ale u nas jest tak, że obsługa typu fotograf, kamerzysta i zespół, czy tam DJ muszą mieć też opłacone talerzyki.
Talerzyki.
Więc tutaj płacimy za jedną osobę, a nie za cały zespół, gdzie jest tam tych osób więcej, więc to też jest mniejszy koszt.
No i przyszedł czas teraz na zalety zespołu. No to pierwszą kluczową zaletą na pewno jest integralność z gośćmi, czyli to, że zespół przekazuje swoją energię, jest w stanie mówić do gości jednocześnie śpiewając, więc to jest na pewno ogromna zaleta. I to, że są autentyczni, czyli też ta muzyka, ze względu na to, że jest na żywo, to też dodaje takiego klimatu i większość osób będzie się do tego bawiła bardziej niż do muzyki po prostu puszczanej z płyt, więc no to jest na pewno taka kluczowa zaleta. Następną zaletą są na pewno przyśpiewki weselne. No coś, co na pewno każdy kojarzy z polskim weselem, takie typowo biesiadne piosenki i przyśpiewki ze strony wodzireja, który jest w zespole. I to, że mogą zaśpiewać, podejść z akordeonem pod gości, integrować ich razem, czyli też jest cały czas to łączenie się zespołu z gośćmi. I to też dodaje takiej dobrej energii, takiego klimatu wesela, bo też my nie jesteśmy akurat zwolennikami sztywnych wesel, takich Typu <laughs> stypa.
To oficjalnych, tak? Takich, że no ludzie jedni patrzą na drugich, co, żeby nie było.
Tak, takich. Że jak jemy, to nikt nie tańczy, jak tańczymy, to nikt nie je. Na takiej zasadzie nie, albo że nie ma totalnie w ogóle alkoholu przy stole, że podchodzą kelnerzy do pełnego stolika i dają jedzenie na raz.
No to
No mi się to nie podoba, bo moim zdaniem to wymusza na gościach taką zbytnią elegancję, a chcemy, żeby się ludzie czuli też tak komfortowo. No i jak są takie wiejskie przyśpiewki, znaczy nie tyle co wiejskie, tylko takie typowo weselne, no to dodaje klimatu.
i swobodnie. Typowo weselne.
No i DJ tego na pewno nie odda. Przynajmniej tak mi się wydaje, jakoś nie kojarzę, żebym kiedykolwiek się dobrze bawiła tak przy DJ-u jak przy zespole. No bo jednak zespół, wiecie, to jest kilka osób, które się z nami integrują, więc no uważamy, że to jest, znaczy ja przynajmniej uznałam, że to jest bardzo dobra zaleta. Kolejną zaletą są instrumenty na żywo. Tutaj chyba nie trzeba nikomu tego tłumaczyć, że zdecydowanie lepiej brzmi gitara, którą widzimy, słyszymy jednocześnie na żywo, niż ta, która jest puszczana gdzieś tam z głośnika. Czyli już z tej gotowej, nagranej muzyki, jakoś zremiksowanej przez DJ-a na przykład. Więc te instrumenty to jest też coś, co przemawia za tym zespołem. Przynajmniej dla mnie, że jednak ten
No, mi też lepiej słucha muzyki na żywo.
gitara, perkusja, jakieś skrzypce, wiecie, nawet przy wolnym tańcu, bo jest takich parę momentów podczas całej uroczystości. No i fajnie, fajnie, żeby te instrumenty były naprawdę na żywo, można się tak wczuć i czuć po prostu też te emocje, które zespół oddaje samymi instrumentami.
Prawda.
Na pewno są zespoły, które nie mają instrumentów, więc na to też warto wtedy zwrócić uwagę, że mają jeden czy dwa instrumenty, a inaczej jest jak mają 5 instrumentów i po prostu sobie je wymieniają, więc to wtedy też oddaje dużo lepszy klimat, bo są zespoły, które po prostu mają tylko muzykę graną na pianinie i znaczy na keyboardzie.
Klawiszach.
Tak. No i na to też warto zwrócić uwagę, czyli to nie jest tak, że każdy zespół ma te super instrumenty, tylko my akurat zwracaliśmy na to uwagę, żeby te instrumenty były, tak jak w naszym przypadku będą
No, będzie gitara basowa, będą klawisze, będzie perkusja, skrzypce.
skrzypce. I jeszcze taki piękny głos ma wokalistka, więc no, jesteśmy na pewno zadowoleni z naszego wyboru.
No, przetestowane już, także na pewno będzie dobre.
Ostatnią zaletą jest na pewno ten śpiew na żywo. To jest też trochę taki koncert.
Tak, no coś w ten deseń.
Zespół jest na weselu jak koncert, dlatego że Często jest tak, że już po samej uroczystości mówi się, ale ona miała piękny głos, albo ale super im to wyszło, nie? A przy zespole, przy DJ-u, no nie będzie takiego wielkiego wow na koniec, że ale miał fajny głos, tylko będzie, że no spoko był DJ, nie? Więc no mi się wesele kojarzy z zespołem. Ja wiem, że teraz jest ten nowy trend, że na wesele nie bierze się zespołu, tylko bierze się DJ-a i to płaci się czasami za niektórych DJ-ów bardzo duże pieniądze i moim zdaniem to nie jest po prostu nasz styl. My wolimy chyba bardziej taką klasykę i dlatego też my zdecydowaliśmy się na zespół. Już za jakiś czas, za kilka odcinków, albo może już w następnym będziemy mówić więcej o tym już, jak wybraliśmy nasz zespół, jakie pytania zadaliśmy i to, co było dla nas kluczowe w wyborze właśnie tego konkretnego zespołu. Część z Was pewnie już wie, ale nie będziemy tutaj więcej zdradzać.
Na pewno Ania z Dawidem już wiedzą.
Tak, na pewno Ania z Dawidem już wiedzą. Więc na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami, że dotrwaliście do końca. I jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszamy Was do subskrypcji, <laughs> do zostawienia łapki w górę bądź w dół, jeśli Wam się nie podobało. Czekamy też na konstruktywne komentarze. Dajcie znać koniecznie, na co Wy zwracaliście uwagę przy wyborze swojego zespołu bądź DJ-a na wesele. I
I czy u Was był DJ, czy zespół? I jeśli macie jakieś, nie wiem, zalety, wady, bądź też wnioski, to też zapraszamy, żeby się z nami tym dzielić.
jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału,
To możecie to zmienić właśnie w tej chwili.
bo tylko 7% z Was nas subskrybuje, a reszta ogląda. Dajcie znać, co myślicie.
To znaczy bardzo nam miło, że oglądacie, ale będzie nam jeszcze bardziej miło, jak jeszcze zasubskrybujecie.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
I dzwoneczek, jeszcze powiedz o dzwoneczku.
Wciśnijcie jeszcze dzwoneczek, bo już niedługo święta. <laughs>
Chyba że w Action to już...
Do zobaczenia!
Cześć.